To parę daj, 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 daj. Daj. Fajnie jest. Tak? Fajnie jest. No, ja wierzał. Słuchaj, Tomasz. To jest jak się <wytkować> hmm? daj, ty, ty. Podpadł go tam? Brau! Grzesiu, parę tu do mikrofonu poprosiłek. Ja bardzo się cieszę z powodu, że jest ta wycieczka zorganizowana. Bardzo mnie jest trochę wolno, żebyśmy nas przygotowali. Ja nie! Dzisiejszy odcinek sponsoruje literka jak zgon Jeden zgon, drugi zgon, trzeci zgon tam Zgonas, pierwszy zgonas, drugi zgonas Jesteśmy na wodach terytorialnych Ale wody terytorialne, z nadal Ale jesteśmy jak się. Terytorium... O jeden z osób Na terytorium wroga! No, Że w, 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 <noise> w Politei jesteśmy! Dwojga <noise> narodu! <noise> A liczba jest ojczyzna moja! Jest jak zdrowie! A dalej nie umiem, niech ktoś inny powie! To się Rafała tak! O! O! To ja się trzymam! O, nie parówki! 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 Pewnie w świetliku, <coughs> gdzieś na liście. <grym> w Ej, <grym> Nie wiem, ja, nie, ja się ich nie pozbywałem. Zawsze wracasz do parówki, ale nic. A teraz mamy życie! Jakie Ja nie będę ja <grym>? Ja się ich nie pozbywałem także nie wiem, może gdzieś są ale szczerze wątpię Dawaj, mię to Bez niedobrze Ty wpiąłeś się? Wpięty, jestem wpięty Tylko Przestań mi tam tam No wyluzuj Ja No nie, tak? nie no tak? no. Poszedłbym na dziób, ale... to na dziób, No idzie mi tu Wlazł w kadr, no nie, się, się już nie nagrałem. Się Polsce? nagrałem. Nie ma No niestety.